Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie już interpretacja wyników dla pomiaru prądu zadziałania wyłączników różnicowo-prądowych. W poprzednich filmach były omówione kwestie związane z uwzględnianiem błędów pomiarowych, co jest tutaj potrzebne do interpretacji wyników. Bez tego ani rusz. Dlatego najpierw to zagadnienie zostało omówione, a teraz już pora na właściwą interpretację wyników pomiarów. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Najważniejsza rzecz, jaka tutaj jest, to sprawdzenie, czy dopuszczalny błąd pomiaru nie przekracza 10% wartości mierzonej. Jeżeli coś takiego ma miejsce, no to wiadomo, pomiar odrzucamy. Najpierw może kwestie związane z pomiarem prądu zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego. Chodzi tutaj o rzeczywisty prąd różnicowy zadziałania. Jeżeli chodzi o wyłącznik różnicowo-prądowy typu AC, tutaj sprawa jest stosunkowo prosta, bo ten rzeczywisty prąd zadziałania powinien być większy niż 0,5 znamionowego prądu różnicowego, ale nie większy niż wartość znamionowego prądu różnicowego. I w tym wypadku można tutaj sprawdzenie przeprowadzać przy użyciu próbnika wymuszającego prąd pomiarowy o wartości równej wartości znamionowego prądu różnicowego. No i wyłącznik różnicowo-prądowy, jeśli zadziała, to jest w porządku. W tym wypadku jest dopuszczalne coś takiego. Ale w przypadku wyłączników różnicowo-prądowych jak wiadomo, spektrum prądu, na jaki one reagują, jest szersze.
Typu A.
I tutaj sytuacja się przedstawia nieco inaczej. Teraz jest to pokazane w tej oto tabeli, gdzie mamy kąt przesunięcia prądu. Chodzi tutaj o badanie prądem jednokierunkowym. Mamy dla kąta opóźnienia prądu 0 stopni, 90 stopni, 135 stopni. I teraz jest prąd różnicowy zadziałania, tutaj nie większy niż 1,4 znamionowego prądu różnicowego. Ale jeżeli będą tutaj wyłączniki różnicowo-prądowe o mniejszym znamionowym prądzie różnicowym jak 30 mA, na przykład 10 mA, no to w tym wypadku przyjmuje się wartość równą dwukrotności znamionowego prądu różnicowego, jeśli chodzi o rzeczywisty prąd zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego typu A. I tutaj, jak widać, ta wartość jest większa od wartości znamionowego prądu różnicowego.
I warto tutaj jeszcze zwrócić uwagę na prąd różnicowy niezadziałania takiego wyłącznika różnicowo-prądowego typu A. Tutaj dla prądu jednokierunkowego, kiedy mamy kąt opóźnienia 0 stopni, prąd różnicowy niezadziałania wynosi 35 setnych znamionowego prądu różnicowego. Dla kątu opóźnienia prądu 90 stopni to jest 25 setnych znamionowego prądu różnicowego, a dla 135 stopni jest to 11 setnych znamionowego prądu różnicowego. Czyli jak widać, tutaj już są spore zmiany w porównaniu do takiego wyłącznika różnicowo-prądowego typu AC.
Jeszcze bardziej skomplikowana sytuacja będzie, kiedy będziemy mieć wyłączniki różnicowo-prądowe reagujące na jeszcze szersze spektrum. Ja tutaj podam taki przykład dla wyłączników różnicowo-prądowych typu F. Jakie powinny być parametry prądu odkształconego, przy którym sprawdza się coś takiego? I tutaj składowe prądu, składowa harmoniczna częstotliwości podstawowej 50 Hz, tutaj 138 tysięcznych znamionowego prądu różnicowego, składowa harmoniczna o częstotliwości impulsowania przekształtnika, tutaj 1 kHz, 138 tysięcznych znamionowego prądu różnicowego i składowa harmoniczna o częstotliwości podstawowej odniesienia, jakby tutaj powiedzieć, chodzi o taką składową harmoniczną, jaka będzie tutaj generowana przez taki układ, gdzie silnik będzie zasilany z przekształtnika napięciem o częstotliwości 10 Hz i tutaj wartość tej składowej to 35 tysięcznych znamionowego prądu różnicowego. I prąd ten probierczy tutaj powinien zacząć w sposób liniowy narastać od wartości równej 0,2 znamionowego prądu różnicowego. Wyłącznik różnicowo-prądowy tutaj powinien zadziałać, kiedy ten prąd probierczy będzie miał wartość od 0,5 do 1,4 znamionowego prądu różnicowego. Oczywiście wyłącznik różnicowo-prądowy typu F musi też spełniać wymagania, jakie są tutaj stawiane wyłącznikom różnicowo-prądowym typu AC i typu A dla pozostałego spektrum prądu probierczego. Teraz mowa o pułapkach, jakie się tutaj mogą pojawić przy pomiarze prądu zadziałania.
Może być sytuacja, że na przykład uzyskany będzie wynik dla wyłącznika różnicowo-prądowego typu AC 30,2 mA. Taki prąd zadziałania, a błąd miernika tutaj będzie równy 5% wartości mierzonej. Taki przykład podaję. I w tym wypadku, czy wynik jest pozytywny, czy negatywny? Wynik jest w tym wypadku pozytywny, bo to jest w granicy dopuszczalnego błędu pomiarowego przyrządu. Więc tutaj trzeba mieć właśnie to na uwadze. O tym mówiłem zresztą przy okazji omawiania błędów pomiarowych. Tak więc to wszystko, jeśli chodzi o kwestie związane z interpretacją wyników pomiarów. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.